Zjawiska Niewyjaśnione to kanał o tematyce zjawisk paranormalnych, tajemnic religii świata i niepokojących wydarzeń. Istnieje już kilka dobrych lat. Przez ten czas przechodził wiele różnych etapów. Czasem lepszych, czasem gorszych. Kanał wiele był chwalony, wiele razy obrażany, czasem wręcz nam grożono. Ale to na kiedy indziej. W każdym razie na kanale dzięki waszemu zaangażowaniu udało się zgromadzić ponad 300 tysięcy subskrypcji, z czego naprawdę się cieszymy i bardzo wam wszystkim dziękujemy. Swojego czasu kanał miał też naprawdę ogromne wyświetlenia, do takiego stopnia, że najpopularniejszy film z kanału ma ponad 7 milionów wyświetleń. Zresztą filmów z milionami wyświetleń jest na tym kanale sporo. To wszystko dzięki waszej aktywności, za którą jeszcze raz bardzo, ale to bardzo wam dziękujemy. Nie ukrywamy, że ten kanał od dawna był dla nas źródłem trochę zabawy, trochę rozrywki, trochę poznawania czegoś nowego, bo tworząc filmy dowiedzieliśmy się tak wielu ciekawych i niezwykłych rzeczy, o których bez prowadzenia takiego kanału nigdy byśmy się nie dowiedzieli. Wiele osób od dawna pytało się nas, czy my wierzymy we wszystko, co jest publikowane na tym kanale. Czy wierzymy w każdą przepowiednię, czy wierzymy w każde paranormalne nagranie. Otóż zupełnie nie. Nigdy nie ukrywaliśmy, że Zjawiska Niewyjaśnione to kanał rozrywkowy. My naprawdę bardzo lubimy nadprzyrodzone sprawy, nic więc dziwnego, że chętnie robimy filmy o takiej tematyce. Nawet jeśli nie we wszystko musimy wierzyć i brać to śmiertelnie poważnie. Lubimy po prostu oglądać mroczne filmy, czytać tajemnicze przepowiednie, dopasowywać różne rzeczy. Nie zawsze robimy to idealnie i wiemy o tym, bo idealni nie jesteśmy. Ale czy to zawsze jest najważniejsze? Na naszym kanale chodzi przede wszystkim o rozrywkę. Tak do tego podchodziliśmy od zawsze. Przez te lata na tym kanale sporo się pozmieniało. Sporo się też pozmieniało w naszych prywatnych sprawach i z pewnością obie te rzeczy bardzo się łączą. Przejdźmy jednak do rzeczy. Wiele osób zarzuca nam, że mamy wykupione subskrypcje, że coś udajemy, że ten kanał zyskał obserwujących przez ich zakup. Ale tak zupełnie nie jest. Wystarczy, jak wspominałem, zobaczyć, jak wiele niezwykle popularnych filmów mamy na kanale, które zdobywały po pół miliona, 2 miliony, 3, a nawet 7 milionów widzów. Naprawdę swojego czasu ten kanał miał ogromne wyświetlenia. A więc nic dziwnego, że zdobywał też sporo subskrybentów. A dlaczego dziś, choć subskrybentów dalej jest sporo, wyświetlenia są coraz niższe? To już nie do końca do nas pytanie. Uważamy, że tematy i filmy, które tu tworzymy, są na podobnym poziomie.
Dalej mamy podobne mroczne tematy, ciekawe przepowiednie, niezwykłe filmy. Ale dlaczego filmy nie są kierowane do większej liczby odbiorców? Dlaczego nie są promowane? No właśnie, pomimo że my promujemy filmy, próbujemy różnych nowych, starych i nowych technik, to z jakiegoś powodu platforma naszych filmów nie promuje jak kiedyś. Zdarzają się wyjątki, ale jest ich tak niewiele, że szkoda właściwie gadać. Jest to trochę przykre, bo czasem naprawdę sami jesteśmy niezwykle dumni ze swojej pracy, a jej wyświetlenia są niestety mizerne. To tak jakby wasza praca poszła na marne. Czasem potrafi to człowieka trochę załamać, przybić, zwłaszcza jeśli naprawdę lubi tematykę, o której tworzy kanał. My lubimy i to bardzo. Bardzo też cieszymy się, że przez tyle lat byliście tutaj razem z nami. Ale co dalej? Z przyszłością kanału Zjawiska Niewyjaśnione. Czego zamkniemy? Przyznamy, że już od kilku miesięcy o tym myślimy. Nie mamy za bardzo wpływu na promowanie kanału, bo próbowaliśmy już naprawdę wielu technik, polecanych metod, ale nie przynoszą one nic dobrego, a wręcz przeciwnie, mamy wrażenie, że im bardziej się staramy, tym jest gorzej, a jeszcze wzrasta ilość negatywnych emocji, bo człowiek próbuje, tworzy te filmy, a one są po prostu ukrywane. Niektórzy mogą powiedzieć, że tematyka naszego kanału jest kontrowersyjna, zbyt mroczna, niepokojąca, ale spójrzcie na inne kanały. Wiele kanałów tworzy content o wiele bardziej mroczny od naszego, czasem nawet nie w sposób rozrywkowy, tylko uświadamiający, moralizujący, a nawet w jakiś sposób mesjanistyczny, chcąc nawrócić swoich subskrybentów. My tak nie mamy. Nasze filmy są rozrywkowe. Z drugiej strony zauważyliśmy, że im mniej kontrowersyjny film zrobimy, tym jego wyświetlenia są niższe. Szkoda, ale no właśnie, czy kanał zostanie zamknięty? My jednak nie potrafimy go usunąć, a dlaczego? Dlatego, że może jesteśmy trochę sentymentalni, bo tyle lat jest już prowadzony i dalej jest tutaj tak wielu z was i ogląda te filmy. A my naprawdę lubimy zarówno was, jak i te filmy. A więc kanał Zjawiska Niewyjaśnione zostanie. Zostanie, bo jest dla nas bardzo ważny. Pewnie niektórzy z oglądających liczyli na inne zakończenie, ale musimy was rozczarować. Czy filmy będą pojawiały się rzadziej? Może, ale na pewno filmy dalej będą. Jeśli chcielibyście jakoś wspomóc naszą pracę, pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach i komentarzach. Dla was to niewiele, ale dla nas to naprawdę bardzo ważne. Może razem sprawimy, że ten kanał odżyje. Byłoby super. Jeśli ty też tego chcesz, wiesz co robić. Łapka w górę, komentarz, zaznaczenie dzwoneczka. To wiele dla nas znaczy. Bardzo wam dziękujemy za tyle lat razem. Test kosmetyków czekoladowych Wedel. Link do filmiku na ten temat w opisie.
Test kosmetyków czekoladowych Wedel. Link do filmiku na ten temat w opisie.